Genialny debiut, genialna gra środkowa. Dokładność, stary, dokładność gry środkowej masz sto procent. I przegrałeś z czterysta trzydzieści sześć. Nie, z pięćset dziewięć, sorry. Siema Dawid, a jaki masz ranking? Nie mam, nie grałem nigdy przez internet, ale dzisiaj mi naszło, żeby zagrać z kimś. Szukam kompana. <laughs> To brzmi, to brzmi jak typowa odpowiedź <laughs> wysokiego rankingowego typa, ale możemy zagrać. Tylko ja proponowałbym albo Blitza, albo dziesięć plus zero Rapida. Jeden meczyk. Zobaczymy, jak pójdzie. Może być dziesięć plus zero. Dobra, to tylko to dokończę. Za moich czasów nie grało się przez internet. Tylko chodziło się do domu starców i grało z dziadkami. To ile masz lat? pięćdziesiąt cztery. O. Ja na przykład nauczyłem się grać w szachy przez to, że mój dziadek grał z moim tatą i po prostu patrzyłem, jak grałem w szachy, po czym zacząłem grać. Czasem nawet się do sąsiada chodziło na szachy, u dziadka, był taki pan Heniek. Przestali mnie zapraszać, bo chyba dostawali depresji. Tak dobrze grałeś, czy, czy w drugą stronę? A, wracając właśnie do historii. I chodziło się na szachy do pana Henia chyba, jak dobrze pamiętam. I to były czasy, że babcia gotowała, dziadek grał w szachy z sąsiadem i w rurę się stukało, jak był gotowy obiad. <laughs> Współczuję sąsiadom wtedy, ale było, minęło. Po dwóch miesiącach przechodzenia skończyło się ich wygrywanie i przegrywałem około pięć procent partii. No to nieźle. A ile ci zajęła nauka w szachy, żeby ich tak rozwalać? Dwa miesiące. No to nieźle. Dwa miesiące? Mi to zajęło w cholerę, powiem ci. Mi to zajęło, żeby cokolwiek coś tak więcej umieć, przynajmniej na poziomie mojego dziadka i taty, to tak bym powiedział, że nawet chyba z rok. <laughs> Tylko też pytanie, kiedy zacząłeś się uczyć? Ja też nie ogarniałem szachów, ja po prostu oglądałem i, i się nauczyłem. No, tak samo. Chociaż ja <laughs> na przykład potrafiłem się pod, poddawać na przykład, nie wiem, po piątym ruchu, bo miałem wrażenie, że na przykład mam jakąś słabą pozycję, a totalnie jeszcze nie rozumiałem szachów wtedy. Dobra, Dawid, możesz mnie w sumie zaprosić i możemy zagrać partyjkę. Nie będziesz z maszynką grać chyba, nie? Coś zobaczymy zresztą. Oh, masz białe, zazdro, ale niech będzie. D cztery. Mówiłeś, że <laughs> nie grasz internetowo, a masz trochę wyższe elo ode mnie. Ciekawe, ciekawe. Dobra, zobaczymy. No, to w sumie dosłownie lecimy ten sam wariant, chyba co w poprzedniej. Jednak masz konto. O, trzy lata masz konto. To coś tam w sumie pogrywasz chyba. Mm, dobra. Coś staram się wyszukać, ale zobaczymy w sumie, co zagrasz. A, ty widzisz coś takiego.
Bo widzisz mnie?
O dziwo chyba muszę cofnąć skoczka. Bo jak dam tu... Ale ciekawy ruch w sumie, bez kitu. Pytanie, co teraz na ciebie zagrać? Dobra. Dziwne, dziwne, dziwne. Nie podoba mi się ten wariancik na razie. No właśnie dlatego. Ale nie ma tragedii.
Ciekawe, ciekawe. Król na spacer. Tak szybko. Ale o dziwo to może się jeszcze trzyma. Zobaczymy zaraz. Jedna z dziwniejszych pozycji, jakie miałem. Serio. Przynajmniej na przestrzeni ostatnich dni. <laughs> W końcu. Ciekawe, czy od początku widziałeś to. <laughs> To jest chyba najlepszy ruch w moim przypadku. Aha, jeszcze przecież możesz zbić po prostu tym. Dobra, zobaczymy to teraz. A, niedobrze, niedobrze. Ktoś tu poprawne szachy gra. Będę musiał albo rozkminić tamten wariant po francuskiej, bo... Bo nie powinienem dopuścić do takiej pozycji w ogóle. Ja pierdzielę, ten król niebezpiecznie. Mat w czterech? Czy tysiąc dwieście? Ciekawe, bardzo ciekawe. Czemu mat w czterech? Zacznijmy jeszcze. Załóżmy, że coś takiego. No, będzie nawet szybciej mat. Chyba. A jak będę tu szedł, to zobaczymy co dalej. Muszę cofnąć o dziwo chyba. Zobaczymy. A, koniec tu jeszcze jest, no tak. No to koniec. Dobra, nice. sto czterdzieści trzy elo dostałeś. Czemu tak dużo dostałeś? To jest ciekawe. Ale mam pewną teorię. <laughs> Czyli jednak z silnikiem grałeś. No nie ładnie, stary. dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć. Ech, niestety na scam. Powiem ci, że szkoda będzie po prostu twojego elo. Konto zrobione trzy lata temu, a raczej już go nie będziesz miał. To nie jest możliwe, żeby <laughs> mieć taką dokładność, stary. Na tysiąc dwieście elo. Muszę cię zgłosić, niestety. Dobrze, bo... Nie, no prze przeglądnijmy jeszcze, żeby nie było. Dobra, to jest git. O, to był błąd. To gdzie powinienem w takim razie gońcem wyjść jednak? Co aha, stary, zrobiłeś dokładność dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć mając tysiąc dwieście elo na, na Chesscomie. Dostałeś sto trzydzieści dziewięć oczek, co jest naprawdę od razu moim zdaniem już było podejrzane. Ale albo musisz idealnie znać ten wariant, gdzie naprawdę wątpię, albo no raczej miałeś odpaloną maszynkę, stary. Ale przecież jak, jak przecież jesteś legit, no to nie dostaniesz bana, nie? A w razie czego sobie zapiszemy i zobaczymy, co będzie twoim kontem dalej. Dobra, ale idźmy dalej, no piętnaście ruchów. Zagrałeś na <laughs> dwa tysiące pięćdziesiąt. Dostałem tyle elo, bo partii rankingowych nie mam rozegranych. Genialny debiut, genialna gra środkowa. Dokładność, stary, dokładność gry środkowej masz sto procent. Sprawdźmy jeszcze twoje konto, no błagam cię. I grałeś wcześniej bulety czterysta czterdzieści dwa elo, no błagam cię. I przegrałeś z czterysta trzydzieści sześć. Nie, z pięćset dziewięć, sorry. Z pięćset dziewięć przegrałeś. No stary, to jest totalnie czterdzieści trzy ruchy, a teraz dziewięćdziesiąt dziewięć dokładności. Stary, no. <laughs> Po pijaku, tak. M- chyba nie widziałeś, jak Magnus Carlsen gra po pijaku. Niesamowite.
Oj, Dawid, Dawid. Szkoda, szkoda twojego konta trochę. Bardzo dziwna sprawa, no błagam cię. Patrzmy to. Grałeś wcześniej z jakimś Sebernem tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt osiem, tfu, tysiąc trzysta osiemdziesiąt siedem elo. Zobaczmy, jak, jak dobrze ci szło wtedy. Dajmy zwykłą analizę. Patrz, no błagam cię. Co to jest za ruch? <laughs> No nie no, stary, to jest drugi ruch, a to już, to już jest jakby, no błagam. Nie no, sorry stary, ale muszę cię zgłosić, no. To nie, to nie była legit partia. No i przez to, że jeszcze ogarnąłeś, że jest mat w czterech. Dobra, dobra, obczajmy, co się dalej tam działo, żeby nie było. Ale raczej mnie nie przekonasz, raczej będę musiał cię zgłosić po prostu, sorry, no. U mnie wyciągasz dokładność dziewięćdziesiąt dziewięć, a z jakimś typem tracisz w pierwszym ruchu już pozycję dobrą, jakąkolwiek, równą w sensie. Dobra, reszta... Stary, piąty ruch, masz niedokładność. U mnie wyciągnąłeś dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć, no. Coś czułem, że to będzie maszynka, no niestety. Idźmy dalej. Kolejna niedokładność. Hmm. Takim cudem u mnie, u mnie wyciągnąłeś dziewięćdziesiąt dziewięć procent dokładności. Przecinek dziewięć. Ja wiem, dlaczego pewnie nie było sto procent, bo silnik nie zdążył policzyć jeszcze wariantów do końca. No. <laughs> Patrzmy dalej, niech będzie. Przeanalizujmy jedną partię i leci zgłoszenie, stary, no błagam. Co to jest za ruch? Co to jest za ruch? Jeszcze nawet, zobaczmy, że gońca by tu nie było, nawet jakby gońca tu nie było, bicie tu, groźbą jakąkolwiek tu, wystawienie wieży. Dobra, ale... <laughs> I patrz. Ja nie jestem jakimś gigakoksem w szachach, ale stary... Tracisz tempo w ten sposób, moim zdaniem. Po prostu nie dość, że gościu ma teraz po- pozycję tutaj wyjściową, to jeszcze grozi ci jakkolwiek tutaj. Ale idźmy dalej. <laughs> Co to jest za ruch? Skoczek do, do krawędzi. Nie, no ja nawet nie patrzę dalej, stary. Leci zgłoszenie, no sorry. Miałeś szansę, ale no niestety. Nie lubię oszustów. Dlatego właśnie granie z widzami jest czasem dziwne. Mówiąc dziwne, <laughs> już, już pewnie uciekłeś, no tak. Ach, dobra, gramy dalej. Najwyżej po prostu będzie bez gierek z widzami. Nie, nie uciekłeś.
No, ale no stary, możesz się przyznać, że oszukiwałeś, bo to gołym okiem widać. Poza tym, no błagam, powiedziałeś, że po... Aż cofnę, w ilu? Po dwóch miesiącach skończyło się wygrywanie i przegrywałeś około pięć procent partii po dwóch miesiącach. <laughs> Błagam cię. To, to nie brzmi jak normalna historia. Chciałby być, musiałbyś być chyba naprawdę geniuszem. Chociaż i tak, geniusz miałby problem po dwóch miesiącach chyba. Tak mniej więcej jak ja masz elo na przykład. Jestem ciekawy. Bo zakładam, że cię nie było jakąś godzinę temu. O kurde, dwa tysiące sto. <laughs> No to mógłbyś mnie uczyć. A ja, to dobra, to skoro masz taki w sumie ranking, to chciałbym cię zapytać o opinię. Bo w, na czacie gościu chciał ze mną zagrać. Oczywiście w sumie chciałem zagrać z nim, no bo w sumie czemu nie? I wyszło na to, że gościu moim zdaniem y, oszukiwał, nie? No dokładność dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć w piętnastu ruchach. Ja nie zagrałem może idealnej partii, ale gościu... Znaczy no idealnie, no jeden poważny błąd i jeden zwykły błąd w piętnastu ruchach, nie? Ale gościu zagrał z dokładnością dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć, a jeszcze tak na szybko, wchodząc w jego profil, na bulecie on ma czterysta czterdzieści trzy elo, nie? I to dla mnie było no już mega podejrzane. Mega podejrzane. No w sumie po partii widać, że gra wszystkie dokładne ruchy, nie? Szybką analizkę możemy sobie zrobić. Eee... Sta- zaczęła się w miarę standardowo, nie? Jakby tutaj jest jeszcze wszystko git. Tu jest jeszcze git. Tu już się zaczynają u mnie kłopoty. Ale gościu grał tak dokładną partię, że moim zdaniem to nie było możliwe na bulecie mając czterysta coś elo. On się tłumaczy niby, że nachlany grał, pijany i tak dalej. Ale no błagam. Nawet jak jest się, no właśnie, nawet jak jest się yy, pijanym, to się nie gra takich szachów. czterysta elo na bulecie, a dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć dokładności. No właśnie. No i prowizorycznie zgłosiłem. Jakby powiedział, że nie wiem, dla beki chociaż maszynką ten jeden raz grał czy coś, to spoko. No, po części. Chociaż pewnie i tak bym zgłosił w razie W, ale no błagam. Nierealna partia. Chyba że idealnie znał wariant, nie? No ale to było moim zdaniem absurdalne. No i później w sumie zniknął z czatu po, po nie wiem, dwóch minutach, jak pokazywałem mniej więcej jego dokładność i chciałem sprawdzić jego profil i na innych partiach miał totalnie z dupy ranking.
Ho ho! Well, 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 well.